Dzień dobry. Jest to film dotyczący historii w klasie szóstej i temat tego filmu to pierwsza wolna elekcja. Mamy tutaj tylko jedną datę. Zobaczcie, to jest rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty trzeci, czyli właśnie pierwsza wolna elekcja. Jak to się stało, że w Rzeczpospolitej szlachta zaczęła wybierać króla? Przecież przez wieki naszym krajem rządziła dynastia Jagiellonów. Niestety w tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku zmarł król Zygmunt drugi August, nie zostawiając dziedzica, co więcej, nie wskazał też następcy. W państwie okres bezkrólewia, czyli czas między śmiercią króla a przejęciem tronu przez jego następcę, groził destabilizacją i kryzysem. Szlachta musiała więc zapewnić ciągłość rządów i na zwołanym po śmierci króla Sejmie zdecydowała, że sama wybierze króla, bez udziału mieszczaństwa i chłopów. Ustalono, że każdy szlachcic, który przybędzie na sejm elekcyjny, będzie miał prawo oddać głos na swojego kandydata. Ten sposób wyboru króla nazwano wolną elekcją. W okresie bezkrólewia rządzić miał interrex, co w języku łacińskim oznacza ta pierwsza część inter, między, druga część rex, król, czyli taki międzykról. Tę funkcję miał sprawować prymas Polski. Kto został pierwszym królem wybranym przez wolną elekcję? O tym będzie teraz. Kandydatów było kilku. Przysłali oni do Rzeczypospolitej swoich przedstawicieli, by zdobyć poparcie szlachty. Szlachta spośród nich po emocjonujących dyskusjach na sejmie elekcyjnym wybrała Henryka Walezego, księcia z francuskiej dynastii Walezjuszy, brata króla Francji, Karola dziewiątego. Król we Francji miał znacznie większą władzę niż w naszym kraju, w którym jego władza była ograniczona przez przywileje szlacheckie. Ale szlachta wiedziała, jak chronić swoje interesy. W celu zabezpieczenia przywilejów szlacheckich i polskiego prawa szlachta odtąd będzie wymagała na każdym kandydacie na króla podpisanie dokumentu gwarantującego te prawa, dokumentu zwanego artykułami henrykowskimi, od imienia właśnie Henryka Walezego. Po podpisaniu artykułów henrykowskich król zrzekał się praw do dziedziczenia tronu przez swoich następców. Był też zobowiązany do regularnego zwoływania sejmów, a także do przestrzegania wolności religijnej. Władza króla została ograniczona do tego stopnia, że nie mógł on zwoływać pospolitego ruszenia i nakładać podatków bez zgody szlachty. Natomiast gdyby zdarzyło się tak, że król złamał prawo, szlachta mogła mu wypowiedzieć posłuszeństwo. Oprócz tego nowy król miał też przestrzegać umowy zwanej pacta conventa, która zawierała osobiste zobowiązania króla. Treść tej umowy odzwierciedlała coś na kształt programu królewskiego, takich obietnic do spełnienia w dziedzinie polityki, gospodarki czy kultury.
Dopiero po zaprzysiężeniu tych umów Henryk Walezy został koronowany na króla. Pierwszy elekcyjny król rządził w Rzeczypospolitej zaledwie rok. Dlaczego? Okazało się, że pojawiła się dla niego o wiele lepsza propozycja, mianowicie objęcie tronu we Francji po bezpotomnej śmierci jego brata Karola dziewiątego. Tak więc w kilka dni po otrzymaniu tej wieści Henryk pod osłoną nocy uciekł z Krakowa i udał się do Francji, gdzie został koronowany na króla. Polskiej szlachcie po tak niefortunnym zakończeniu panowania pierwszego króla elekcyjnego pozostało uznanie tej ucieczki za abdykację. I na nowego króla wybrano Annę Jagiellonkę, siostrę Zygmunta Augusta. Wolne elekcje. Czy to był aby dobry pomysł? W teorii wolna elekcja wyglądała pięknie, zwłaszcza dla szlachty. W praktyce jednak okazało się, że wolne elekcje wywoływały duże napięcia społeczne. Zdarzało się na przykład, że szlachta wybierała kilku kandydatów na króla, co prowadziło do wojen domowych. Władzę zdobywał wówczas najsilniejszy z kandydatów. Miejsce wyboru króla, czyli Warszawa, okazało się wysoce niekorzystne, ponieważ Mazowsze zamieszkiwane było przez biedniejszą, niewykształconą szlachtę, która tłumnie przybywała na sejm elekcyjny. W wyniku jej podatności na wpływy zarówno Kościoła katolickiego, jak i magnaterii często głosowała zgodnie z ich wolą. Nierzadkie były też przypadki przekupstwa szlachty przez obce państwa, więc wolna elekcja służyła innym dworom jako dogodne narzędzie do wtrącania się we wewnętrzne sprawy Rzeczypospolitej. I na koniec ten rodzaj wyboru króla mocno ograniczał i tak już niewielki zakres władzy królewskiej, ponieważ kandydaci starający się o miano władcy nakładali na siebie obietnice, które dodatkowo jeszcze osłabiały znaczenie króla. A tymczasem z biegiem lat w sąsiadujących z nami państwach zachodził proces odwrotny. Pozycja króla wzmacniała się, co przekładało się na rozwój potęgi tych państw. Do czego to mogło doprowadzić? O tym usłyszycie w kolejnych filmach. Dziękuję i do usłyszenia.